Dziś zabieram Was w świat szkolenia instruktorskiego Magnitica Lashes, ponieważ przywitamy nowe instruktorki Magnisie Junior. To już drugi dzień, więc troszeczkę Wam pokażemy memory of pierwszego dnia, natomiast drugiego dnia Wam pokażemy trochę więcej. Kochani, my już jesteśmy po pierwszym dniu szkolenia i jesteśmy już w drugim dniu szkolenia instruktorskiego. Dziewczyny w pierwszym dniu były mocno maglowane, bo oprócz tego, że sprawdzaliśmy ich wiedzę i miały egzamin, to jednocześnie tą wiedzę wynosiliśmy na jeszcze większy level, level instruktorski, także było wszystko po prostu no delikatnie mówiąc, przemielone i dziewczyny faktycznie miały mocne wyzwanie, mocno, mocno musiały tutaj podnosić też kompetencje swoje po to, żeby właśnie szkolić fantastycznie dobrze i żeby poradzić sobie z każdą osobą podczas szkolenia, z każdym wyzwaniem, jakie mogą napotkać. Miały też cały harmonogram szkolenia, prawda, czyli tego, jak to szkolenie przebiega, od czego zacząć, jakie mogą mieć przypadki, jakie trudności napotkać. Także to wszystko przerobiliśmy pierwszego dnia. Poznały też oczywiście firmy, inne instruktorki i wszystko, co od firmy tak naprawdę dostają w ramach tego, że są instruktorkami Magnitica, bo jak wiecie, my prowadzimy program wsparcia dla instruktorów Magnitica, o którym więcej nie mogę powiedzieć, natomiast to powoduje, że instruktorki Magnitica odnoszą naprawdę świetne sukcesy i mm, faktycznie fantastycznie działają. W tym roku jeszcze bardziej ten program usprawniliśmy, tak że on jeszcze idzie <laughs> mocno do przodu, dziewczyny dostały jeszcze kolejne nowości, ponieważ cały czas na tym pracujemy, żeby faktycznie nasze szkolenia pod marką Magnitica były naprawdę takie high level. No i co? No i dziś dziewczyny już mają, miały część marketingową, miały część tego też, jak się dowiedzieć, jak praktycznie zacząć te szkolenia promować, z których są świetne, jak odnaleźć się w tym wszystkim, w tym całym świecie, jak się odnaleźć po prostu z tą zmianą, <laughs> też jako, <laughs> też jako instruktor i właśnie to jako instruktor praktycznie pokazać się też w tym rzęsowym świecie i, i pokazać swoje umiejętności. Także było, było dużo. Nie mogę niestety wszystkiego zdradzić oczywiście, bo jak wiecie, to już tylko widać tutaj na żywo, to już jest, <laughs> to już jest tylko dla tych osób, które są już na takim szkoleniu. Natomiast teraz jest część teoretycznie bardzo stresująca, ponieważ jest to część egzaminu na modelkach. I ten egzamin nie jest prosty. To nie jest tak, że tylko sobie wybierają instruktorki stylizację. My omawiamy dokładnie tą stylizację, omawiamy dokładnie geometrię twarzy danej modelki, omawiamy całą kolorystykę też modelki i styl i dopasowujemy tą stylizację i zawsze dopasujemy ją z takim, z taką nadwyżką, że ta stylizacja ma być <laughs> najtrudniejsza. Dlatego tutaj absolutnie nie ma tutaj, że będzie praca na jednym czy dwóch rzędach. Absolutnie wyklejamy wszystkie rzędy, absolutnie dajemy sobie utrudnione kierunkowanie, jeżeli trzeba go użyć. Absolutnie stosujemy różne też techniki, które normalnie w codziennych pracach nie zawsze każdy stosuje, bo zwyczajnie czasami nie ma na to nawet czasu. Pracujemy też przy mieszaniu skrętów, mieszaniu kolorów. Będzie tu fantastyczna praca brązowo-czarna, będzie fantastyczna praca na M-kach i mamy dzisiaj po prostu super też rzecz, bo mamy na szkoleniu dwie modelki, które są bliźniaczkami, aczkolwiek mają minimalnie różne oczy i ta minimalna część tych różnych oczu powoduje, że jedna z dziewczyn będzie miała wykonaną pracę na rzęsach M, a druga z dziewczyn będzie miała wykonaną pracę na rzęsach C.
Co jest bardzo ciekawe, ale wystarczyło ileś milimetrów przesunięcia oczu, ileś pewnych aspektów, które są jednak inne i mimo tego, że wydaje nam się, że mam do czynienia z dwoma tymi samymi osobami, to jednak coś innego bardziej pasuje. Poza tym dziewczyny mają trochę inne włosy, trochę inną oprawę właśnie, więc to też jest takie małe wyzwanie. Także tak wygląda dzisiaj nasz dzień. Po tej <laughs> części i już będziemy zdać egzaminy. Dziewczyny już częściowo miały te egzaminy pisemne, miały zdawanie kępek i ja te kępeczki mam, zaraz Wam je pokażę. No i, i co? I ruszamy, ruszamy dalej. Zostało im jeszcze, ha, sprawdzę, sprawdzę ile. Zostało im jeszcze niecałe dwie godziny. Także będzie się działo. Mamy kolejne upominki dla naszych instruktorek, oczywiście naszych firmowych w torebeczkach. Życie jest krótkie, rzęsy nie muszą. I oczywiście dziewczyny dostaną coś, co jest takim wyróż-, wyróżnikiem naszych, naszych szkoleń, czyli medal instruktorski, pamiątkowy medal instruktorski. I oczywiście czekają na nie też certyfikaty. Zobaczymy, zobaczymy, jak pójdą egzaminy, bo certyfikaty tu już są. No i wkradłam się podglądnąć dziewczyny. Tu z tyłu za mną Kamila. <laughs> Tu z tyłu za mną Basia. I jeszcze zaraz pójdę atakować Darię i Agnieszkę. Ale widzę, że po prostu zaczynają tu powstawać cuda i mówię to z czystym sumieniem. Mam nadzieję, że po prostu efekt ostateczny powali, bo zobaczycie też ten efekt ostateczny, jak on wychodzi. No ale, ale cóż, myślę, że coś Wam trochę pokażę, żebyście podglądnęli też, jak tutaj wyglądają te prace. Ha, ha, ha. <laughs> Agnieszka, powiesz nam, co masz, co wykonujesz?
Co wykonuję? Wykonuję stylizację naturalną, dwa kolorki, brąz i czarny, mieszamy.
Mhm. Mhm.
No i co, cztery sześć objętości, trochę tutaj jest do zabawy, bo jedno oko trochę gęstsze jest, a drugie rzadsze, więc trochę objętością tak jeszcze się bawię, ale już tak siedemdziesiąt procent wyklejone, więc <laughs> kierunek na lista, czyli taki bardziej rozłożysty.
O, czyli będzie musiało uzupełniać, dobra. Super. Okej, a kierunek?
<laughs>
<laughs> Dobra, no to się dzieje.
Drugi dzień za nami. Dziewczyny już opuściły siedzibę Magnitica Lashes. Było fantastycznie. Dziewczyny z ogromnym doświadczeniem, praktycznie powyżej dziesięciu lat pracy w stylizacji rzęs. E, takie doświadczenie naprawdę to jest po prostu, e, to są po prostu perły, więc warto do nich iść na szkolenia, bo dziewczyny naprawdę od długiego czasu już zajmowały się stylizacją rzęs, znają wszystkie metody i poszło im fantastycznie. Będą szkolić, e, będą szkolić pod marką Magnitica Lashes. Ja się bardzo z tego cieszę. Zaraz Wam zaprezentuję, jak piękne prace wykonały i powiem Wam, że e, wow, wow i jeszcze raz wow. Także zapraszam Was koniecznie do oglądania właśnie tego, co dziewczyny robią i koniecznie śledźcie ich Instagramy, które dodamy tutaj też w opisie.